Do tego będziemy jeszcze wykorzystywać dwa wejścia cyfrowe, bistabilne, jest podkreślone, że bistabilne. To już teraz sobie przygotujemy zestaw takich wejść I2, I3. Raczej I3 na górę bym przerzucił w tym przypadku, ponieważ wiemy, że I3 prawdopodobnie też jest bistabilny, z zasady takiej, że inaczej ciężko by działać. Do tego wiemy, że to są bistabilne, one są z genezy bistabilne, z takiego dogmatu tego programu. Jakbyśmy chcieli monostabilne, no to musimy sobie zorganizować z własności tego bloku. Do tego będzie potrzebny, tak jak wspomnieliśmy i zauważyliśmy już, timer, który będzie nam realizował funkcję czasową, czyli opóźnienie wyłączenia wyświetlania wyniku.